A ty na co masz ochotę? To świetne pytanie, Marzena, ale potrzebuję więcej kontekstu, żeby zdecydować. Przecież masz menu przed sobą. <laughs> Prawda. E, ja po prostu jestem badaczem menu. E, robię dokładny research. Spójrzmy na to krok po kroku. Okej. Czy mogę przyjąć zamówienie? Tak, ja poproszę sałatkę Cezar i lemoniadę. Jasne. A dla pani? E, Już kończę analizę. Aby odpowiedzieć, potrzebuję jeszcze jednej informacji. Czy okrasa na pierogach jest na smalcu czy maśle? To doskonałe pytanie. Obydwie opcje są wyśmienite, jednak wszystko zależy od Twojego celu. Czy chcesz, żebym Ci podał wady i zalety używania smalcu bądź masła?